Witam! Ten film nagrywam na temat chyba najbardziej fundamentalny, ponieważ no, na tym kanale zajmuję się polityką, analizą, tutaj tłumaczeniem pewnych rzeczy, a warto by było e, zająć się sprawami najbardziej fundamentalnymi, które najczęściej są przedmiotem różnych nieporozumień, tak? I dlatego tematem tego filmu będzie najważniejszy argument za kolektywizmem. A w zależności od tego, jakim jesteś osobą, może być to dla ciebie też najważniejszy argument przeciwko kolektywizmowi. To zależy, jaką jesteś osobą i o tym będzie później. No i w każdym razie też już, że to jest bardzo ważny film fundament- na temat fundamentalny, tak? Dlatego liczę tutaj, że mam nadzieję, że będziecie ten film udostępniać jak najdalej, tak? Dawać polubienia, jeżeli wam się spodoba, pisać komentarze przychylne, bo nieprzychylne to nie piszcie lepiej wcale. I nabijecie temu filmowi jak największy zasięg. I będziecie kulturalnie dyskutować, tak? Kulturalnie i merytorycznie. No więc właśnie. Najważniejszy argument za kolektywizmem. I tutaj tak słowem wstępu, jest to argument odwołujący się do takich fundamentalnych potrzeb człowieka. I wbrew pozorom fundamentalne potrzeby człowieka, wbrew temu, co pokazuje piramida Masłowa, to nie są te potrzeby związane z zapewnieniem sobie przetrwania, zapewnieniem sobie życia. Wbrew pozorom tak nie jest. Ponieważ człowiek, żeby żyć, nie, mu- nie, nie wystarczy tylko, żeby miał jak żyć, tak? Żeby miał środki do tego, żeby żyć, ale też musi mieć po co żyć. Bo mamy przykłady ludzi, tak, którzy generalnie mają często, są tacy ludzie, którzy mają środki do życia, tak, zapewnione. Mają, powiedzmy, rodzinę, która w razie nawet jakby nie pracowali, gdyby coś ich utrzyma. Mają gdzie mieszkać, tak? A mimo to ci ludzie czują się niespełnieni w życiu, popadają w depresję, w uzależnienia i często też bywa, że tacy ludzie, mając to poczucie bezsensu życia, kończą to życie, decydują się zakończyć własne życie. No i jak? Ano właśnie dlatego, że brakuje im celu w życiu. Celu w życiu. Gdy nie ma celu w życiu, takiego w imię którego warto by było żyć, no to najmniejsze nawet niepowodzenia, najmniejsze y, jakieś cierpienia powodują, że życie przestaje być przyjemne, przestaje dawać satysfakcję, a nie ma czegoś, co by nas pchało do przodu. Jakiegoś celu stojącego wyżej niż nasze życie. Bo prawda jest taka, że jeżeli człowiek nie ma jakiegoś wyższego celu, za który byłby gotowy umrzeć, to nie ma też celu, dla którego miałby po co żyć.
Yy, bo życie ludzkie jest naznaczone cierpieniem. Yy, cierpieniem takim, że na przykład związanym z tym, że chorujemy, że nasze zdrowie się pogarsza. Cierpieniem związanym z relacjami z innymi ludźmi, które nie zawsze się układają yy, tak, jakbyśmy chcieli. Cierpieniem związanym, powiedzmy, yy, z tym, że tracimy często bliskich nam ludzi, tak? Cierpienie związane choćby z tym, że musimy, żeby przedłużyć tą pełną cierpień egzystencję, pracować w trudzie, w pocie czoła, zdobywać środki na życie. I to też jest kolejne cierpienie. No więc właśnie, żywot ludzki jest pasmem cierpień. I musi być coś, w imię czego byśmy byli gotowi cierpieć. Też żebyśmy mogli na przykład mieć rodzinę, dzieci, nie? To często jest taki argument, że dlaczego ludzie nie chcą mieć dzieci? No, bardzo często jest też, jest tak, że ludzie, dla których ich własna egzystencja jest pełna cierpienia bezcelowego, nie chcą skazywać y, kolejnego pokolenia, sprowadzać na świat, które też będzie bezcelowo cierpieć. Więc właśnie, tutaj ta kwestia y, tego, tej potrzeby wyższego celu życia zahacza też, <clears throat> przekłada się na mierzalne, faktycznie prak- to nie jest abstrakcyjna, tam filozoficzna o sens życia pytanie, tylko to pytanie o sens życia jest związane z praktycznymi naszymi problemami, z problemami takimi jak wzrost depresji, uzależnień, samobójstw, ale też problemami demograficznymi. To wszystko ma ten brak poczucia wyższego celu, wyższego sensu, przekłada się, generuje, napędza te problemy. Te namacalne problemy naszego społeczeństwa. <clears throat> No i właśnie, jaka może być odpowiedź na to, żeby nadać temu życiu sens, żeby iść dalej? Jest takie przysłowie y, łacińskie, nie wiem, czy dobrze je zapamiętałem, per semprem ad astram, czyli przez ciernie do gwiazd. <clears throat> Czyli właśnie do tego celu. Żeby chciało się iść przez te ciernie, to trzeba widzieć te gwiazdy, tak? Trzeba wiedzieć, że są te gwiazdy, bo po co masz iść przez te ciernie, jak widzisz tylko ciernie, jak znasz tylko ciernie. No i co może być taką gwiazdą, takim celem? Otóż życie ludzkie, człowiek w odróżnieniu od innych zwierząt ma potrzebę tworzenia, bo na przykład tak, można zagłuszać cierpienie konsumpcjonizmem, tak? Konsumpcją, jak y, y, zwierzęta na przykład, bodźce dostarczają sobie pozytywne.
No tylko, że to wykazało, że to jest w dłuższej mierze i tak niszczycielskie. I tutaj ma, możecie sobie poszukać o takim słynnym eksperymencie, to się nazywa mysia utopia. Czyli dano myszom, zaspokojono im wszystkie potrzeby, nie musiały o nic walczyć, no a mimo to te myszy w pewnym momencie, gdy nie było tego stresu, gdy nie było tej potrzeby walki z przeciwnościami, no to zaczęły wymierać. No i tak samo człowiek też nie może yy, konsumpcją zapchać tej swojej pustki. Musi mieć jakiś cel. No i tym celem też nie należy, żeby ten cel zmuszać ludzi do walki cały czas o przetrwanie, bo też w pewnym momencie człowiek jako istota rozumna podda się i nie będzie w stanie walczyć, zada sobie pytanie, po co ja się dalej męczę. No i żeby człowiekowi odpowiedzieć na to pytanie, po co ja się dalej męczę żyjąc, to odpowiedzią, którą ma człowiek jako jedyna praktycznie istota, jest twórczość. Twórczość, czyli rozwój kultury. To jest to, <clears throat> co czyni człowieka człowiekiem, co jest naszym człowieczeństwem. To, że możemy tworzyć i możemy w ten sposób przyczyniać się do rozwoju kultury, tego dziedzictwa przekazywanego z pokolenia na pokolenie. <clears throat> No i właśnie mm, ta potrzeba człowieka, ta potrzeba celu. Celu, którym będzie to, że pozostawi po sobie cząstkę siebie, która będzie żyła po nim, która będzie trwać nawet gdy jego już nie będzie, gdy on już umrze. To jest właśnie to poczucie, ta potrzeba unieśmiertelnienia siebie. Ta, to właśnie exegi monumentum. Wybudowałem pomnik trwalszy niż ze spiżu. Tak jak to poeta rzymski Horacy pisał. <clears throat> Tylko że teraz mamy problem taki, że większość z nas, większość, zdecydowana większość, statystycznie nie osiągnie nic. Przeminie, nie, nie mając żadnego dzieła, które mogła powiedzieć, to jest moje dzieło, to jest mój wielki wkład w coś wielkiego. Większość z nas przeminie. Bo tylko w dzisiejszym społeczeństwie, bo w dzisiejszym społeczeństwie indywidualistycznym tylko malutka część ludzi zostanie, powiedzmy, e, jakimiś wielkimi tutaj twórcami, wielkimi znanymi aktorami, którzy będą grać w jakimś filmie, epokowym dziele. Albo jakimiś muzykami, którzy stworzą kultowe dzieło, którego będą miliardy ludzi słuchać. Albo <clears throat> niewielka tylko część będzie, powiedzmy, jakimiś, yy, jakimiś ludźmi, którzy zostawią po sobie wielką firmę, ogromną, k- yy, która będzie tutaj zmieniać świat, powiedzmy. Nie każdy z nas, kurwa, urodził się jako yy, powie, w bogatej rodzinie, która się wzbogaciła na wyzysku murzynów i będzie mógł sobie y, tutaj zakładać firmę konstruującą rakiety kosmiczne.
No, takie szczęście w społeczeństwie kapitalistycznym spotyka może kilku ludzi na kilkadziesiąt milionów, tak? Większość ludzi nie ma takiego szczęścia i żyje po prostu w najlepszym wypadku tylko po to, żeby przedłużyć swoją bezsens- przedłużać, kontynuować swoją bezsensowną egzystencję, tylko po to pracuje. A w gorszym wypadku większość pracuje po to, żeby stać się instrumentem dla innych ludzi w ich procesie gromadzenia bogactwa i żeby jeszcze pracować na tych ludzi, wypracowywać bogactwo na ludzi, którzy dzięki temu bogactwu będą jeszcze cię poniżać, jeszcze się z ciebie naśmiewać, że jesteś nieudacznik życiowy. No i taki jest los większości ludzi, taki jest los e, pracowników najemnych, czyli większości ludzi. A nawet, a nawet drobni przedsiębiorcy też sobie ciła, ciła, ciła i gówno z tego będzie miał. Yy, malutki biznesik, z którego nic i tak wartościowego nie będzie. No i tak ludzie żyją w takim bezsensie. No i tutaj właśnie przechodzimy do kwestii rozwiązania tego problemu, tego bezsensu egzystencjalnego. Rozwiązania ekonomicznego tego problemu. No i tu właśnie wypadałoby odesłać do pracy polskiego filozofa Jana Stachniuka, do pracy Kolektywizm a naród. <clears throat> Stachniuk w tej pracy proponuje ustrój kolektywistyczny. I na czym polega ten ustrój kolektywistyczny? To jest taki ideał, w którym e, wszystkie środki produkcji są własnością całej wspólnoty. Nie kogoś tam z osobna indywidualnie, nie prywatną czyjąś własnością, ale wszystkie środki produkcji są własnością całej wspólnoty. A więc w jednakowym stopniu każdego członka wspólnoty. Co za tym idzie? Aha, też jest gospodarka jest planowa, czyli są cele postawione rozwojowe, tak? Na które pracuje cała wspólnota. Cała wspólnota pracuje po pierwsze na to, żeby wspólnotę utrzymać, żeby ona przetrwała, a po drugie na to, że jak już jest przetrwanie jej zapewnione, jej funkcjonowanie, to żeby z tej nadwyżki realizować kolejne cele rozwojowe. Cele rozwojowe w postaci pomnażania potencjału twórczego, mocy wytwórczych, tak? Siły tej wspólnoty, siły do ścierania się, do walki z przyrodą, tak? Do poskramiania żywiołu, walczenia z naturą. I to jest właśnie yy, do tego służy, ale też do tego, żeby budować pomniki, żeby tworzyć kulturę, żeby realizować właśnie to exegi monumentum, czyli właśnie budować pomniki wspólnoty, pomniki jej siły.
Jakie? No na przykład powiedzmy, o, na przykład wyprawa jakaś kosmiczna. To jest taki pomnik. Albo, nie wiem, jak, jakieś dzieło kultury, ogromny jakiś, e, jakiś kompleks pamiątkowy, albo jakiś, nie wiem, jak na przykład w średniowieczu budowali te katedry, tak? To jest też takie e, exegi monumentum. Niby to było na chwałę Bożą, a tak naprawdę wiadomo było, że to było na chwałę twórców, tak? Wspólnoty, która to tworzyła. E, co jeszcze? <clears throat> No, rozwój kultury, nauki, tak? To jest pewien sposób budowania tego pomnika wspólnoty. E, no i jako że to jest wytworzone siłami całej wspólnoty, to również ten sukces nie jest indywidualnym kogoś tam sukcesu. Indy- sukcesem. Nie jest to indywidualny sukces, powiedzmy, kosmonauty, który poleciał. Nie jest to indywidualny sukces przemysłowca, który zbudował fabrykę czegoś. Nie jest to indywidualny sukces wynalazcy. To jest wszystko za każdym razem sukces wspólnoty. Sukces wspólnoty tylko jej. I co za tym idzie? Każdy ma prawo czuć się, że to jest jego sukces, że to on to osiągnął w życiu. Bo jest trybikiem w tej wielkiej machinie. Jest to osiągnięcie machiny, więc, co za tym idzie, jest to osiągnięcie w takim samym stopniu każdego, choćby najmniejszego trybika w tej machinie. Tym samym taki zwykły człowiek, taki, który przerzuca paczki w fabryce, jak na przykład ja, czy taki jak ktoś z was, który jeździ wózkiem na magazynie, tak? Czy ktoś z was tutaj, nie wiem, yy, czymś się zajmuje, elektrykiem jest gdzieś tam. I każdy z was ma, może powiedzieć, tak, to ja zrobiłem, to jest mój sukces. To wielkie jakieś dzieło. I każdy z was, będąc takim małym trybikiem w ustroju kolektywistycznym, jednocześnie jest yy, właśnie, bierze współ, jest współwłaścicielem większej potęgi niż mają ci najwięksi yy, właśnie giganci kapitalizmu, jakieś Bezosy, Maski i tak dalej. I osiąga większe osiągnięcia niż oni byliby w stanie osiągnąć. I dzięki temu każdy może poczuć się wartościowy i każdy może poczuć, że to, że on codziennie pracuje, zasuwa w tej fabryce, że to służy czemuś wielkiemu, że to służy budowaniu czegoś, jakiegoś pomnika, który będzie pomnikiem też jego, pomnikiem całego narodu, czyli w takim samym równym stopniu też jego samego. <clears throat> I to jest właśnie ta tęsknota kolektywistyczna, ta tęsknota za tym większym sensem, za przynależnością do czegoś, co by przez swoje dzieła dawało nam poczucie nieśmiertelności, takiej właśnie utrwalenia się w tym dziele. Każdemu z nas. I to jest właśnie tęsknota kolektywistyczna. Tęsknota bardzo często nieuświadamiana sobie przez ludzi, A przez to, że ludzie sobie jej nie uświadamiają, no to cierpią, czują się niespełnieni, bo widzą, że no niby mają tutaj tą rodzinę, tą pracę i tak dalej, ale czują, że po prostu każdy dzień jest takim samym bezsensowną walką o y, trwanie, które nie daje satysfakcji. I niczemu nie służy. I zadaje sobie człowiek pytanie, cierpiąc codziennie, w imię kurwa czego? A właśnie tutaj ustrój kolektywistyczny ma tą przewagę, że potrafi udzielić odpowiedzi. W imię tego, tego i to będzie twoje osiągnięcie i nikt ci tego nie zabierze. To jest właśnie przewaga właśnie ustroju kolektywistycznego. I to, że wielu z nas cierpi, to jest często nieuświadomione, nieuświadomiona właśnie mm, niezaspokojona potrzeba tego odruchu kolektywistycznego. I osoby mające nastawienie właśnie to kolektywistyczne, to im bardziej indywidualistyczne jest społeczeństwo, tym bardziej będą w nim cierpieć. <clears throat> No tak. Ale jest też druga kategoria osób, czyli są takie jednostki patologiczne, powiedzmy to wprost, jednostki patologiczne, dla których bycie częścią czegoś wielkiego nic nie znaczy. Są jednostki patologiczne, które e, egoistyczne, które uważają coś za swoje, albo coś, e, jakiś sukces za własny sukces, tylko wtedy, kiedy mogą mieć korzyści z tego, kiedy mogą mieć to tylko na wyłączność, kiedy mogą mieć całą chwałę z tego sukcesu tylko dla siebie, tylko na wyłączność. I takie jednostki, one będą cierpieć w ustroju kolektywistycznym. Tak jak jednostki kolektywistyczne cierpią w, psychicznie w ustroju indywidualistycznym, w ustroju kapitalistycznym na przykład, tak jednostki indywidualistyczne będą cierpieć w ustrojach kolektywistycznych, na przykład w ustroju socjalistycznym lub tym bardziej w ustroju jeszcze bardziej kolektywistycznym. <clears throat> No i właśnie dlatego no, takie jednostki to są, można powiedzieć, takie, takie małpy alfa, tak? Taka małpa alfa, co to musi mieć wszystko dla siebie, co to dla niej sensem życia jest pokazać, że ja to jestem lepszy od innych, ja to jestem lepszy, ja mam więcej od kogoś, ja mam więcej zasobów, ja wyrucham więcej samic, tak? To są takie właśnie samce alfa, kurwa. To są właśnie, to są właśnie indywidualiści, to są właśnie zwolennicy y, systemu opartego y, o indywidualne sukcesy, indywidualne osiągnięcia, tak? O dążenia indywidualistyczne.
No i takie jednostki no, będą zawsze popierać właśnie rozkład tego systemu kolektywistycznego. Dlatego, i tu jest moja polemika z ideologią komunistyczną, bo ideologia komunistyczna zakłada obumieranie państwa, obumieranie aparatu e, przemocy, tak? Ja natomiast uważam, że ten aparat przemocy w ustrojach kolektywistycznych będzie potrzebny zawsze, ponieważ zawsze będą się tworzyć, zawsze będą się, będzie niebezpieczeństwo, że będą się pojawiać takie jednostki i dlatego zawsze będzie potrzebny aparat przemocy, żeby takie jednostki dławić. No i też uważam, że to, czy ktoś jest taką jednostką, to niekoniecznie jest tak, że jednostka, że jeżeli dziś weźmiemy ludzi, którzy są przedsiębiorcami, a takich, którzy są pracownikami najemnymi, że będą wśród przedsiębiorców tylko ludzie o nastawieniu właśnie tym indywidualistycznym, a wśród pracowników najemnych, wśród robotników tylko o nastawieniu kolektywistycznym. Tu i tu mogą być jednostki o tym gorszym lub o tym lepszym nastawieniu. Dlatego ten redukcjonizm klasowy to też jest według mnie pewien, pewne uproszczenie, błędne uproszczenie w marksizmie. No, to była taka dygresja o tym, dlaczego jestem, wolę się nazywać kolektywistą, czy tam narodowym bolszewikiem, niż komunistą. No. Ech, tak. No i e, jako że nie wszyscy ludzie są takimi indywidualistami skrajnymi, tak, że dla nich się liczy tylko, że mogę pokazać, że jestem lepszy od innego, pognębić go, że nie mam żadnych tutaj potrzeb zostawienia po sobie czegoś, tylko jedyne co mną kieruje, to to, żeby móc kogoś zgnębić, żeby on się poczuł gorszy ode mnie. No to takie jednostki, żeby funkcjonować wśród jednostek o innym nastawieniu i żeby je przekonać do tego, żeby utrzymywać ten kierunek indywidualistyczny społeczeństwa, właśnie im służy ideologia o wyższości rozwiązań indywidualistycznych nad rozwiązaniami kolektywistycznymi. Cała ta neoliberalna ekonomia, cała ta wolnorynkowa gadka o tym, że o, wystarczy bogatym pozwolić gonić za bogactwem, a najlepiej będzie się rozwijać gospodarka, technologia i wszystko, to jest tylko takie pierdolenie służące usprawiedliwieniu egoistów, które nie ma nic wspólnego z faktami. Zresztą o tym mówiłem na przykład w serii e, Ograniczenia kapitalizmu, którą znajdziecie na e, moim kanale. Będzie taka playlista, tak? W zakładce playlisty to znajdziecie. <clears throat> No i właśnie tylko temu służą te wszystkie ich wysrywy, tych wszystkich Misesów, tych Hayeków, Misesów, czy tej, tej trzeciej Żydówy, co to napisała taką książkę Atlas Zniewolony, że to kolektywizm niewoli te najwybitniejsze jednostki i że egoizm jest tych jednostek wybitnych dobry, bo to one pchają ludzkość naprzód rzekomo. No to właśnie te, tej Żydówy pierdolenie, to wszystko służy tylko usprawiedliwieniu tego, że ktoś chce poczuć się lepszy od innego i do tego się ograniczają jego instynkty do tych najniższych, najprostszych, najbardziej zwierzęcych, na poziomie chyba nawet niższym niż takiego pustego konsumpcjonizmu. To jest postawa jeszcze niższa. Właśnie potrzeba y, dowartościowania się tym, że, że ktoś inny ma gorzej. <clears throat> No więc właśnie, to są te postawy dwie. Kolektywistyczna, indywidualistyczna, no i jeszcze pomiędzy jest taka postawa też bydlęca, konsumpcjonistyczna, to znaczy, że wszystko jedno ci i próbujesz tą pustkę yy, zapchać konsumpcją, zapchać jakimiś pozytywnymi bodźcami. Postawa konsumpcjonistyczna w zasadzie nieważne co konsumujesz, bo w zasadzie to jest tak samo szkodliwe jak kupujesz sobie ciuchy, czy chlasz, czy bierzesz narkotyki, czy cokolwiek. To jest ta sama postawa zagłuszania jakiejś pustki, jakiegoś niespełnienia życiowego. No i mamy te dwie walczące też ze sobą postawy, kolektywizmu i indywidualizmu. I to, co powiedziałem, będzie dla osób, o, u których najsilniejsze jest to nastawienie, silniejsze, dominuje ten bodziec kolektywistyczny, będzie argumentem najsilniejszym, najbardziej utrwalającym się w psychice za kolektywizmem. Natomiast u osób, u których dominuje ten egoistyczny bodziec, będzie to najsilniejszy argument przeciwko kolektywizmowi, najsilniejszy argument do tego, żeby takie treści, jak ja tu wygłaszam na tym kanale, zwalczać. No i to by było na tyle. Piszcie, czy chcecie więcej takich właśnie filozoficznych rozważań, czy chcecie więcej może, żebym jeszcze więcej tutaj mówił w nawiązaniu do myśli Jana Stachniuka. No i jak już mówiłem, to jest dość ważny, fundamentalny film, więc go rozsyłajcie znajomym, udostępniajcie na swoich mediach społecznościowych, tak? Dawajcie polubienia, dyskutujcie w komentarzach. I chcę też, żebyście, jeżeli macie tutaj kolektywistyczne nastawienie, bo indywidualiści na pewno będą bardzo oburzeni na to, co o nich tutaj powiedziałem, więc żebyście z, tutaj walczyli w komentarzach z tymi zwolennikami ideologii usprawiedliwiania egoizmu. No, to by było na tyle i z tym was zostawiam.